Dzień dobry, nazywam się Mariusz Mazur, jestem doradcą techniczno-handlowym w firmie ROTHENBERGER. Tematem dzisiejszego naszego spotkania jest detektor do wykrywania nieszczelności w układach gazowych ROTEST ELECTRONIC 4. To czwarta generacja tego urządzenia w naszej firmie. Urządzenie kalibrowane jest na metan, czułość powyżej 50 ppm. Waga urządzenia 250 gramów. Elastyczna sonda o długości 430 mm, zakończona sensorem półprzewodnikowym. Urządzenie zasilane jest dwoma bateriami typ AA. Czas pracy urządzenia na tych bateriach to około 12 godzin. Po włączeniu urządzenia, urządzenie zaczyna się kalibrować. Czas kalibracji to około 20 sekund. Kalibrację należy dokonywać w miejscach wolnych od skażenia, w czystym otoczeniu. Po skalibrowaniu się urządzenia, urządzenie przechodzi w tryb pracy. Tryb pracy polega na tym, że dioda zielona miga co 2 sekundy, jak i wydawany jest sygnał dźwiękowy. Istnieje możliwość doświetlania miejsca, w którym szukamy wycieku. Jeżeli pojawi się wyciek, przechodzi urządzenie, dioda przechodzi w kolor żółty, a kiedy jest to maksymalne zanieczyszczenie, jest to kolor czerwony, bardzo niebezpieczny. Posiadamy też kontrolkę naładowania baterii. Jeżeli pali się w sposób ciągły, baterie są w dobrym stanie. Kiedy zaczyna ta dioda mrugać, należy baterię wymienić. Urządzenie może też ma taką możliwość zmniejszenia czułości w skażonym otoczeniu. Dzięki temu możemy w skażonym pomieszczeniu uzyskać poziom 0 i wtedy łatwiej namierzyć wyciek. Do każdego urządzenia dołączony jest protokół kalibracji. Jest to bardzo istotne, ponieważ potwierdza nam prawidłowe działanie tego urządzenia. Taką kalibrację powinniśmy wykonywać raz do roku. Tak jest zalecane. Istnieje też możliwość zarejestrowania tego urządzenia w naszym serwisie. Coroczne przeglądy powodują, że mamy 6-letnią gwarancję. ROTEST ELECTRONIC 4 to bardzo trwałe i skuteczne urządzenie. Polecam każdemu instalatorowi do wykrywania nieszczelności w układach gazowych.